Ojej.
Co otwierasz, Karolku?
Paczkę z pająkiem.
Długo na nią czekałeś?
Bardzo. Ojej.
Ostrożnie. Żebyś z tego podekscytowania sobie nie przeciął palców, nie odciął.
I pająka przy okazji.
Nakarmił swoimi paluszkami. Przejdź przez środek tym ostrym nożem.
Nie trudno, bo on taki super ostry. Nie. Dobra, tak krzywy.
Nie tak, to trzeba po tej taśmie przejechać.
Ja wiem, wiem, a to trudno jest to co.
O, właśnie, w ten sposób. A powiedz, co ma być w tej paczce?
Chromatopelma cyaneopubescens.
Jak to niby miało oddychać?
O! Jest wkład rozgrzewający, jeszcze bardzo gorący.
Ale jak to...
Mhm.
O, mogę zobaczyć?
A bo ona lubi ciepło, tak?
Tutaj jest wizytówka Spider Shopu.
Ej, z tego się sypie.
Ciekawe, czy on miał czym oddychać. Jak ty myślisz? Czy on się nie udusił w tym?
Myślę, nawet jeśli, myślę, że miał, a
Ej, tatuś, patrz jaki ładny pająk.
Bardzo szczelnie.
Patrzcie, czekajcie, o.
nawet jeśli
Za blisko dałaś, to teraz nie widzę. Przytrzymaj tutaj.
nie, to on raczej mu to nie wystarczy, gdyż szczelne zapakowanie to bardzo dobrze.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Czekaj, trzymaj, trzymaj, zobaczymy, bo się wyśle. Dobra, odsłoń, Zosiu, zobaczymy. Zosiu, weź teraz już to.
Bardzo dobrze zapakowane, to trzeba przyznać. Papieru, jak do mumifikacji faraona.
Ja się obawiam, że był bardzo szczelnie. Chyba że pająki wytrzymują tak długo z tak małą ilością tlenu.
Wytrzyma. Tak, a jemu tyle terenu wystarczy. Jestem ciekaw, jakiej on będzie wielkości.
Czy on jest niebezpieczny, ten pająk?
Nie, jeden tutaj bardzo łagodny i ten. Jad słaby.
Już masz drugiego pająka.
Jad słaby i jest spokojny, ale apetyt ma duży.
No ty się, Zosiu, cieszysz czy boisz?
Boję.
Dlaczego się boisz?
Chomiki wolę.
Pająków się boisz?
A już czuję chyba pudełko.
Tak.
No, jest. Styrobox.
Co to jest?
Może ja to po prostu...
Tylko ostrożnie, byś pająka nie uszkodził.
Myślę, że nie uszkodzę, bo tam jest plastik w środku.
Ten pająk musiał już mieć żygawkę.
Oho, ale tam jest tych zabezpieczeń, papierów faktycznie.
Papieru?
Ile to musiało się pakować?
Najważniejsze pytanie, czy pająk żyje. Ten pająk jest jadowity bardzo?
Mało. Czytałem, że zazwyczaj w miejscu ukąszenia pojawia się swędzenie i mała opuchlizna. Jest styrobox.
Z jakiego on kraju pochodzi?
W kraju nie pamiętam, ale to jest chyba Wenezuela, ale nie jestem pewien, to nie powiem na 100%.
Mhm. A dlaczego wybrałeś właśnie tego pająka?
Bo jest ładny dla początkujących i no ma apetyt i wszędzie dużo pajęczyny.
A czy on wymaga jakiejś specjalnej troski, bo widzę, że opakowań na pewno wymagał wielu.
Nie, nie wymaga.
Ostrożnie, żebyś nie przeciął go teraz i żeby on nie wyskoczył z tej paczki.
On nie wyskoczy, on siedzi w pudełku.
Aha, myślałem, że on w tym styropianowym już jest.
Nie, nie, nie.
Jeszcze w innym?
Znaczy powinien być w innym. Znaczy, bo to jest malutki ptasznik.
Ostrożnie nie przetnij się tym ostrym nożem.
Ani nie przebij pudełka i pająka.
Ile kosztował?
45 zł.
No, to tani nie jest.
Są pająki.
No gdzieś tak pół na pół.
Mhm.
Jakiś...
A dlaczego wybrałeś właśnie tego?
To, no bo jest dla początkujących.
Mogę to? Mogę to, Karol?
Tak, jest. To jest babka.
Wreszcie zobaczymy tego pająka, czy nie?
O, kliszówka. Pająk żyje.
Skąd wiesz?
Jaki ładny. Przyniosę pudełeczko.
Skąd wiesz, że żyje? To pokaż go do kamerki.
Bo widziałem. Nie, nie, nie ruszajcie, nie ruszajcie, proszę.
Pokaż go do kamerki.
Ja go otworzę i wypuszczę go na stół, Zosiu.
Dobrze, zostaw Zosiu.
O jaki!
Zosiu. Na stół?
Na stół on nie jest szybki, ale go zaraz złapię. Ale malutki.
To jego kołsi to co? Widziałam jego nogę. O, tu jest jego noga. To może ten nóż odsuń, żeby się nim nie zabił.
Zobaczę, bo Karol powiedział, że pająk żyje.
O tam jest, o tam jest, o tu.
Pokaż, Zosiu, ty go.
Ja się brzydzę.
Bo ja nie wiem. Czekaj, czekaj, zrobię zbliżenie. Nie ruszaj się chwilę, bo jest trudno się...
Mogę przynieść puszkę. Puszek jest lepszy.
No Zosiu, nie ruszaj rączką, jak ruszasz, to nie mogę trafić w to miejsce, gdzie on jest.
Tylko boję.
Faktycznie coś tam się rusza.
To ja go odkładam.
To on nie jest chyba taki mały.
Odłożycie go, proszę? No będę otwierał.
To wychodzi na to, że on nie jest taki mały.
Oj, czekajcie, pensety, zapomniałem jeszcze chwilkę.
Jeszcze myślę.
No to Karolek mu już przygotował, widzę tutaj domek, pojemnik.
Pojemnik. No ale ten nóż odsuńcie, żeby się nim nie zabił.
To nóż schowaj najlepiej, wsuń go z powrotem.
Jak to się suwa?
No, w drugą stronę zawsze się wsuwa.
No to nie działa.
Tym się blokuje, kochanie. Pokaż, to ty zobaczę. No to coś Karolek za daleko wysunął.
Gdzie?
Zostaw na bok, połóż, ja go zaraz zabezpieczę.
Otwieram.
O.
Mogę zobaczyć?
Kogo nie bierz na ręce, Karol?
Są emocje. W końcu to niebezpieczna bestia.
Właśnie jak na grzybobraniu.
A jakim on jest
Ojej.
Jest w stadium L1.
Pewnie cię udziabie.
stadium? Co to znaczy?
Stadium, czy jakby, no jakby to ująć.
Mały, młody, dorosły.
Mały, maluszek.
Może ugryźć?
Może.
Małe prawdopodobieństwo.
Ale może.
Ale radzę ci uważać, zachować jednak
Gdzie ten pająk jest?
wszystkie zasady bezpieczeństwa. On jest bardzo szybki.
Właśnie bardzo powolny. Tylko ja się teraz zastanawiam, jak go wygonić z tego.
Po prostu rozchyl może ten.
Nie, to się nie da rozchylić chyba.
Do przednimi nożyczkami.
No ale pająka wtedy wszedł. O Jezus.
O, to nie jest taki mały.
Tak, ty.
Ty mówiłeś, że mały.
No pyci.
Tapyci.
Jaki słodziak.
Bardzo ładny.
No nie taki mały, Zola.
Ty go dotknąłeś! Ale on wolny.
Karolku, nie dotykaj. Może mieć przecież parzące te.
On nie ma parzących raczej, nie pamiętam.
A, lepiej nie kombinuj. No, idź, kolego, do swojego nowego domku.
Ej, on tu...
Karolek ci przygotował.
Wyszedł.
Nie, to nie.
Jakiego on jest koloru?
Takiego no, pomarańczowo.
Panie, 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 gdzie pan idziesz?
Ma paski.
Karolku, może bardziej zdecydowanie to zrób.
Ja go nie chcę uszkodzić. Ja bym chciał, żeby on wszedł na ściankę.
Uszkodzić nie, ale boisz się go w ogóle dotknąć. Wydaje mi się, że powinno się go dotknąć jednak, żeby on poszedł w tym kierunku, w którym ty chcesz.
No to go weź na rękę.
Nie, dotknij go pensetą, on pójdzie w tym kierunku przeciwnym do tego, jak dotykasz go pensetą.
Jaki on szkrabik jest malutki.
Czy ja mam ci pomóc, Karolku?
Nie, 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 już nie dam rady.
No to uważaj, żeby się nic tobie nie stało.
To wypuść go tu.
No.
Jest w środku?
Jest w nowym domku.
Poszedł do domku, gdzie jest? Pokaż mi to, bo nie widzę.
Bardzo ładny ptasznik. Na początku, jak jest młody, wygląda jak Davius Pentalori, ale on się będzie wybarwiał. Ale bardzo podobny do Daviusa Pentalori.
Mhm.
Czyli ptasznika tygrysiego na polski.
A czym on się różni od tego, który już masz?
Jest troszkę mniejszy i ma ładniejsze kolorki.
Mniejszy?
Mniejszy.
Czyli ile on będzie miał, jak będzie już dorosły?
Od 5 do 7 cm ciała, ale to nie ma zależności, może się trafić osobnik mniejszy lub większy.
Mhm. A samice są większe czy samce?
Samice są większe chyba u wszystkich gatunków, ale nie jestem pewien.
Samica.
Dobrze, no to co? Pozdrawiamy wszystkich.
Bardzo ładny pająk.
Czekamy, aż pajączek, co?
Zrobi sobie pajęczynkę i się zadomowi.
I dorośnie.
A to muksy.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Ale to nie, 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 bo to jest...
Pozdrów swoich fanów.
Pa, pa. Ciekawe, co to jest.